Hej, witajcie, dawno nie było mangowej paki. A z okazji Czarnego Piątku postanowiłem uzupełnić parę tomów mang, których po prostu nie śledzę w tym momencie, a myślę, że yy, okazja była bardzo dobra, dlatego że promocja była pięćdziesiąt procent na zakup. pięćdziesiąt procent na każdym tomie, więc myślę, że warto było sobie uzupełnić chociażby tych kilka tomów. Ja właśnie to uczyniłem. Eee, orety, ile tej taśmy. I postanowiłem, że sobie coś nagram. Właśnie z tej okazji, że dawno nie było mangowej paki, a ja, a ja uzupełniam czasem po prostu pojedyncze tomy. E? Zwykła kartka. I tak oto czekamy na... Czekam na, na kolejny tom Ality. Ostatni. Co tutaj mamy? Plastic Little. To ma jeden tom. Stwierdziłem, że sobie dorzucę, bo tego nie miałem. I tutaj jest drugi tom. Gigantomachia. Machia. Po polsku będę to czytał. Też jeden tom. Czy coś jeszcze dodatkowo tutaj mamy? Hmm. Bardzo ładne rysunki. Szczegółowe. Nie pamiętam teraz, co, o czym opowiada. Jak, jak przed zakupem sobie sprawdzałem. Aczkolwiek już zapomniałem całkowicie. Tak wygląda Little Plastic. No, takie losowe strony. A jak wygląda oryginalna okładka? To znaczy ta, ta? Tutaj. Tutaj mamy tak. Ok, odkładam na bok. Dobra, i tutaj zaskoczenie. A nie, jeszcze będzie, dobra. Jest sporo tomów. Sporo tomów One Punch Mana. Bo generalnie e, kiedyś o tym wspominałem. Ja czytałem webcomic i a mangę, mangę po znajomych trochę uzupełniałem. Więc u siebie na półce mam tylko jeden tom One Punch Mana. I tutaj postanowiłem dobić do, do dziesiątego tomu. O, więc tak naprawdę kupiłem dziewięć tomów One Punch Mana. Które sobie przejrzę. O, ten jeszcze w folii jest. No to fajnie.
I jeszcze coś, tu już pusty karton, co sobie na koniec zostawiłem. E, jest to e, Ghost in the Shell dwa, który trafi do mojej kolekcji. I będę miał już komplet. Bardzo fajnie. I to jest wszystko tak naprawdę. A, jeszcze ten z mojego zakupu Black Friday, e, jeżeli chodzi o mangi. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, wcześniej niż za yy, rok, półtora od ostatniego filmiku takiego. Hej!